Weszła w życie nowa dyrektywa unijna, tak zwana Women on Board. Dotyczy ona tego, że do połowy, do 30 czerwca 2026 mamy wprowadzić dla wszystkich spółek giełdowych, które przekraczają pewne normy wielkości, następującą zasadę, iż we władzach tych spółek albo i w zarządzie, i w radzie nadzorczej mamy minimum 33% tak zwanej niedoreprezentowanej płci, w warunkach polskich to są kobiety, albo 40% w radach nadzorczych ma stanowić grupa niedoreprezentowanej płci. Ta dyrektywa w Polsce wydaje się być dosyć trudna do wprowadzenia, nawet bardzo trudna do wprowadzenia, mówiąc konkretnie. Wynika to z faktu, że obecnie w spółkach giełdowych w Polsce, według też ostatniego raportu Fundacji Liderek Biznesu, mamy sytuację, w której mamy zdecydowanie mało kobiet i w zarządach, i w radach nadzorczych. Na koniec roku 2022 mieliśmy taką sytuację, że w zarządach wszystkich spółek giełdowych mieliśmy nieco poniżej 11% kobiet w zarządach, a w radach nadzorczych było to 17,4%. Perspektywa 2 lat wdrożenia tej dyrektywy po to, żeby doprowadzić do tych współczynników 33% kobiet w zarządach i w radach nadzorczych albo 40% w radach nadzorczych, to jest bardzo krótka perspektywa, bo mówimy o najwyższych stanowiskach w spółkach. Pojawiają się takie głosy sceptyków, że po prostu nie ma tych kobiet, kandydatek na te najwyższe stanowiska w spółkach. I to jest absolutna nieprawda. Te kobiety są. Na przykład, jak mówimy o sektorze bankowym i właśnie na Europejskim Kongresie Finansowym w Sopocie o tym mówiliśmy, 70% wszystkich pracowników sektora bankowego stanowią kobiety, podczas gdy w zarządach jest ich około 20%. W związku z tym ta pula talentów jest bardzo duża, z której możemy czerpać.